Siemano, siemano, glitch na Expa Fortnite. Zostaw łapę, zostaw suba. Kiedy jesteśmy na mapie, jest to mapa typu Tycoon, a dokładniej TikToker Tycoon. Wpiszcie sobie po prostu TikToker Tycoon i wam wyskoczy ta mapa, nie musicie wpisywać kodu w wyszukiwarce. No i generalnie za ulepszanie tego Tycoona dostajecie expa. Oprócz tego cyk, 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 jak sami widzicie, dostaję teraz fajne ilości expa i to duże dosyć. Patrząc na to, że jest to tylko i wyłącznie granie w Fortnite'a i w jeden z lepszych trybów, czyli w Tycoony, bo nie oszukujmy się, ale są to jedne z lepszych trybów, w których możecie grać ze znajomymi i przy okazji dobrze się bawić, a przy okazji zdobywać fajne ilości expa, no bo dlaczego by nie, co nie? No i generalnie tutaj jeszcze macie coś takiego, za odbieranie tych nagród również dostajecie expa, jak widzicie dostałem 7000 za to expa i zaraz będę wbijał kolejny poziom, także myślę, że mega, mega spoko. No i co, wbijajcie sobie na tą mapę TikToker Tycoon, ja się będę z wami żegnał, idę wbijać poziom, no i co? Siemano, a widzicie teraz dostałem 12 tysięcy expa i wbiłem właśnie poziom. Siema!